Siemanko moi drodzy. W końcu nastał ten dzień, gdzie trzeba zrobić pierwszą patynkę. Węglarki już znacie, leciwe, ale czyściutkie, jakby dopiero wyjechały z myjni. Wyciągam wkłady, zdejmuję koła. No i zaczynam od odtłuszczenia. W kieliszku jakieś resztki alkoholu, patyczki higieniczne i cały wagon muszę tak odtłuścić. Trochę przyspieszę, żebyście mi tu nie posnęli. Co do patynowania, to oczywiście to, co Wam pokazuję, to jest to chyba najtańsza forma patyny. Więc od razu mówię, że wiem, jak się powinno robić, ale ani nie mam jeszcze aerografu, ani tych wszystkich łoszy, utrwalaczy lakierów i innych cudów, więc na razie chcę zobaczyć, czy w takiej formie coś z tego będzie. A z czasem będziemy się bawić już w profeskę. Będę pokazywał tylko, jak robię jeden wagon, bo przy dwóch to film by był za długi, a czynności i tak są powtarzane. No dobra, wagon odstawiam do wyschnięcia, a ja oglądam zdjęcia prawdziwych wagonów, żeby sprawdzić, na co zwrócić uwagę i jak i gdzie używać kolorów. Jak widać, akurat te nie są aż tak upaćkane brudem, ale nawet tu widać, że na dole, czy przy wzmocnieniach, jak i na drzwiach, ta kolorystyka jest ciemniejsza.
Więc jak dla mnie, czy zrobimy delikatną patynę, czy go uflągamy na maksa, to i tak będzie dobrze, bo i takie w realu widziałem. A jak ktoś wam będzie mówił, że jeszcze takich nie widział, to znaczy, że w życiu jeszcze mało widział. To teraz najlepsze. Tak, tak, dobrze widzicie. Będę to robił farbami akrylowymi. Mam tu czarną, brązową i jasną brązową. Do naczynia po dwie kropelki. W kieliszku już woda i nalewam. Robię to pierwszy raz, więc nalewam na oko. Oczywiście z tego, co oglądałem na necie, to widziałem, że ma to być takie jak woda. No i oczywiście trzeba dobrze wszystko rozmieszać. Pędzelki żadne tam profesjonalne, znalazłem jakieś stare. Wybrałem najcieńszy. No i dobra, co ma być, to będzie. Najwyżej potem umyję wagon pędzelkiem i zacznę jeszcze raz. Powoli nakładam farbę nie na cały wagon, ale właśnie na dole, na wzmocnieniach, na drzwi, tam gdzie zawiasy, uchwyty i to też nie wszędzie. Trochę kamera źle ustawiona, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Chcę wam pokazać całość, jak to nanosiłem, więc trochę przyspieszę. Przyznam się, że za łebka podobały mi się nowe wagony, takie prosto z pudełka. Z czasem jednak coś się zmieniło i teraz wolę, jak to wszystko jest przybrudzone. Nie musi być fest brudne, wystarczy choćby odrobina i już ten tabor wygląda jak dla mnie kozacko.
Na początku, jak widziałem te ciemne zarysy, to byłem przerażony, że to będzie za ordynarne i trzeba będzie to myć. Ale nie przejmujcie się, jak wyschnie, to zrobi się blade, a potem i tak na koniec będziemy poprawiać wacikiem na mokro. Ostatnie szlify i buda zrobiona.
No to teraz wózki. Najpierw nakładam na resory czy tam pióra tą jasnobrązową, jako imitację rdzy. I zrobione. Zostawiam do wyschnięcia. Po wyschnięciu, tam gdzie trzeba, nanoszę poprawki. I dodatkowo wózki maluję brązową farbą. Na koniec czysty wacik moczę w wodzie i tam, gdzie nas coś razi, zmywamy lub po prostu rozmazujemy. Powoli, bez pośpiechu. Wiadomo, że jak już będziemy to robić po raz kolejny, to będziemy poprawiać swoje błędy tam, gdzie nam coś wyszło nie tak. Po wyschnięciu zakładam koła.
No i gotowe. Jak dla mnie efekt bomba. Bez pistoletu, bez kompresora, a wagony wyglądają zupełnie inaczej. Oczywiście mam w planach zrobić kompresor, więc i to droższe patynowanie też zrobię. Ale póki co farbki za parę zeta, no i da się. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to łapka w górę. Pozdrawiam i do następnego.